Cześć, znów poniedziałek, bo słuchajcie, <laughs> znowu problemy jakieś mnie trapią. Nawaliła mi ta studnia, czyli pompa w studni. Nie mogłem nic zrobić z wodą, jeszcze teraz też nie robiłem. W zeszłym tygodniu malowałem dom, więc w ogóle tutaj nie grzebałem w tym akwarium. Poza taką małą podmianą wody w ogóle nie usuwałem roślin. Więc teraz, o jak ładnie buszowiec sobie między roślinkami tam zasuwa. Więc możecie sobie teraz zobaczyć, jak wygląda full zarośnięta dżungla. Ładnie. Ale ten, zaraz przerzedzę. Kamera i tak nie pokazuje tego jak to naprawdę wygląda, bo teraz w akwarium jest stosunkowo ciemno, a na kamerze to ona tak sobie łapie jakieś tam światło i się rozjeżdża. Więc jutro chyba dopiero coś pogrzebię tutaj w tym. Muszę usunąć dużo tych nurzańców, które są z tej strony, które mi przeszły na prawą stronę akwarium, bo ja nie chcę ich z prawej strony, a jest ich całkiem sporo, tego tak może nie widać. Buszowiec się czai do jedzenia. O. Więc tutaj te wszystkie te nurzańce po prawej stronie wylecą. Nawet chciałbym je z korzeniami wyrwać, żeby się nie rozpleniały tutaj. No i z tamtej strony też w sumie dużo, dużo wyrwę. 900 Wam chyba na razie nie pokażę, bo mi wstyd ze względu na brudną szybę, mega brudną szybę, a nie chcę jej czyścić, bo znów pielęgniczki, akarki mają młode, które tak, to wygląda tak. One je mają, po czym je zjadają, chyba zjadają, bo po powiedzmy takim pływaniu z nimi przez parę dni już takiej ładnej chmarki rodzice się opiekują maksa, po czym znikają, po nocy znikają. Już próbowałem, żeby im dać trochę światła w ciągu nocy, bo podobno ze stresu mogą zjadać, jak nie mają światła, ale to też nie pomogło, też po nocy znikają. Dobra, słuchajcie. Biorę się trochę za sprzątanie, bo po tym wymianie pompy studnia, ojejku. Trzymajcie się, miłego tygodnia. <laughs> Zaraz je nakarmię.
Ach, niech sobie jeszcze pływają chwilę. Odsunę trochę. Przynajmniej widać, że akwarium jest dobrze wypoziomowane, bo zobaczcie, teraz jest zeszła trochę woda, jest poniżej poziomu tej pokrywy, nie? Więc widać, jak prześwituje tam. No dobra, hejka.